Drugim ważnym darem, który otrzymuje człowiek od Ducha Świętego, jest nadzieja. Rodzi się ona z wiary. Duch Święty formuje mocną wiarę w to, że Bóg jest wierny swoim obietnicom, że udziela przyrzeczonych łask, że obdarowuje zbawieniem, które obiecał. A zatem można się spodziewać tego szczęścia, którego Bóg dla nas pragnie. A że go pragnie, świadczy o tym przede wszystkim śmierć Jego Syna, Jezusa Chrystusa, który zrobił wszystko, by nas doprowadzić do szczęścia wiecznego. Nadzieja rodzi się również z miłości, którą tworzy w nas Duch Święty. Bo kto kocha Boga, ten bardzo pragnie się z Nim spotkać. Miłość do Boga rodzi tęsknotę za spotkaniem się z Nim w wieczności. Nadzieja, pojęta jako tęsknota za Bogiem, jest wyrazem miłości do Niego. Kiedy wzrasta miłość do Boga, pogłębia się również chęć spotkania z Bogiem. Nadzieja pogłębia się również, gdy wzmacnia się nasza wiara. Wiara w wierność Boga, w Jego miłość, w Jego stałość, w to, że Bóg nie jest kapryśny i że naprawdę chce naszego szczęścia. Tak więc, umacniając naszą wiarę oraz miłość, Duch Święty równocześnie umacnia naszą nadzieję. Jako wolne istoty powinniśmy współpracować z otrzymaną łaską. Powinniśmy pogłębiać naszą nadzieję. Dzieje się to między innymi przez to, że rozważamy nasze ostateczne powołanie, cel naszego życia, to, że ono nie kończy się tutaj na ziemi, że wykracza poza barierę śmierci, że jesteśmy powołani do wieczności, do zmartwychwstania, do spotkania z Bogiem twarzą w twarz, do przebóstwienia oraz do wiecznej przyjaźni z Panem. Jeśli jednak ktoś cały czas myśli tylko o tym, by się urządzić na tym świecie, jak zdobyć bogactwo, ten niezbyt chętnie myśli o wieczności i u tego nadzieja na zdobycie tych darów, które Bóg obiecał, może zanikać. Kto całe życie używa, szuka przyjemności, rozrywek, ten nie jest skłonny przejmować się czekającym go spotkaniem z Panem.
Używanie zatem sprawia, że człowiekowi tak dobrze jest na ziemi, iż nie myśli o śmierci, ani o tym, co nieuchronnie nastąpi. U osób, które nie liczą na Boga, które szukały tylko przyjemności, może pojawić się rozpacz.